Witam serdecznie, z tej strony Rycerzyk, a to jest mój drugi już odcinek. W tym odcinku chciałbym wam pokazać posologię. Muszę zabić dziesięć wodzów orka. No to lecimy. A dla przypomnienia chciałbym pozdrowić Pieszczotę, jak dobrze pamiętam. Na tym H już pewnie już ubili wodza. To zmieńmy na H trzy.
We have a bad, bad case of bass. We are addicted to the sound. So we gathered in this place to turn it upside down. We know what we want, and we want it now. Everybody's like, wow, like wow. We came for fun and celebration, for the beauty of the beat. When the hands of
Trochę ciężko będzie go znaleźć, bo parę, parę osób, nawet nie parę, ale dużo osób szuka tego wodza. Robi właśnie tę misję. A są lagi, bo wchodzą do gry. To zobaczymy się, jak właśnie znajdę wodza.
Siemano.
Właśnie wszedł ostry majonez, ale widzicie tutaj już kolega mi...
A szkatułkę możesz zebrać.
Mogę, ale nie muszę.
A musisz, bo do...
Właśnie, oj, widzę, widzę tam tutaj.
Do biologa się zbierać.
Ale pewnie będzie szybciej. Bo widzicie, że tutaj latają. Trudno znaleźć tutaj tą.
Ale ubierz tą szkatułkę, bo to będzie potrzebny biolog.
Ale ja już oddałem.
Ile? dziesięć?
Tak.
No ale to easy. To weź mi zabierz. Chodź. Serdecznie was pozdrawiam wszystkich.
O Snoop Doggu nie wspomnijcie tutaj.
A, to przedstaw się.
Panowie. No tutaj witam, witam, tutaj Snoop Dogg.
Jestem gejem, nie lubię w dupę.
To zobaczymy się, jak znajdę tego wodza.
To Briana
Właśnie bardzo się cieszę, bo znalazłem pierwszego wodza. W końcu. Dobra, jeszcze tylko dziewięć. A widzimy się, jak znajdę kolejnego.
Znalazłem właśnie tutaj d-, y, dwa koło siebie.
<laughs> Tak.
Szybko, szybko. Ja biegnę, żeby nikt mi nie sksuł. Właśnie ktoś się zalogował.
Szkatę mi zebierz.
Zaraz ci zbiorę majonez.
Szkatę bierz.
Dobra, niech sobie. Już K T.
Da to druga jeszcze była.
Teraz szybko logniemy na Queena. O, niebieska perła. Biała perła też.
A wiecie, że Snoop Dogg to pedał?
O Jezu, jeszcze nas wywaliło, to sekunda.
Nie, serwer włączy się.
Ja właśnie chyba włączyli serwa. No właśnie.
Chyba czekaj, poczekaj, poczekaj, rycerzyk. Wszystko zaraz y, zobaczymy na Laneris.
Weź czekaj, zatrzymaj to chociaż.
Patrzcie w ogóle y, na stronce jest takie coś jak pierścienie nowe dodali. Będzie, będzie y, aktualizacja z pierścieniem.
Umarłego rozpruwacza.
Tak. No po prostu z, konkr- z konkretnych bossów, tak no tak.
Tutaj widać.
Tak, a bije się albo dropi z tego bossa.
No. Ale chyba nam wyłączyli.
Także...
Poczekajcie, zaraz sprawdzimy. Się widzimy.
Siemanko, właśnie z tej strony Majonez się dogadałem z G M-em. Wszystko już naprawił, więc można już wejść. Także rób tam rycerz.
No, po... Właśnie, zastopuję i poszukam tych wozów dla was. Nie wiem, jak to jest z levelami, ale kolega ma tutaj dwieście czterdzieści. Właśnie Majonez mówi, że max jest dwieście dwadzieścia, nie wiem, o co chodzi mu. Ale cóż, szukam dalej wodza. Właśnie znalazłem czwartego wodza, akurat.
Tak, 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 od dwudziestu minut. O kurwa. Szkoda, szkoda.
Akurat jak się ten zalogowałem tutaj.
Ale poczekaj, poczekaj, ile jeszcze musisz?
Jeszcze muszę ubić dokładnie sześciu. Może gdzieś akurat znajdziemy wodza jeszcze. Ale wątpię w to. Dobra, to zobaczymy się. O, właśnie mam. Mam szybciutko, bo ktoś się chyba zalogował. Mam straszne lagi. Pięć akurat ubiłem.
Mówię, zostało sześć. Zostało tam.
Tak?
No.
Zaraz sprawdzimy.
Nie, bo so, to albo solowy może, wiesz?
O, to przepraszam, że was wprowadzi.
Ale lubisz dwa.
No nie?
A czekaj. Ale zobacz. Kole... Nie, dobra, nie, nie wiem.
Ja też nie wiem, o co chodzi. Może mi nie zaliczyło akurat, co?
Może.
Ojeju.
Nie wiadomo.
To szybko zmieniamy H, bo może pewnie gdzieś ktoś nie ubił. Ale fart, znalazłem wodza.
Akurat się respi, jak się zalogował.
No i o Jezu!
O, ale pech. Ale zali...
Nie, nie zaliczył mi. Ja.
Ale frajer.
Nie, nie.
Jeszcze jeden.
Gierkę? Tak.
Kilka, proszę.
Gierkę, dziękuję ci właśnie, że ubiłeś mi piątego mojego wodza.
Ale zobacz, czy nie zaliczyło, czy zaliczyło.
No właśnie. O, jest, jest, nie!
Kurde, dziękujemy, Rager. Rangen.
Dzięki ci.
Dzięki, pozdrawiamy, nie? Serdecznie. O, jest, jest! Jeszcze nie, no!
Ale...
Patrzcie tutaj! Może ja go ubiję?
Jebni starszy.
No nie!
Jak on to zrobił, ty?
No nie?
W H.
W H.
Dziękujemy. G M, jeżeli byś to oglądał.
To proszę zbanuj tego oto osobnika. Jak on ma? No, Tiger.
P L.
Tiger kropka P L.
Ale kurde, jaki frajer, nie?
No nie. Z daleka nawet, no patrz, dobiegłem pierwszy.
O, szkat, weź szkat podnieś.
Dobiegłem pierwszy, jest to nawet nagrane.
A ile masz, ile masz szkat?
No i później ci pokażę. Dobra, spróbujemy tego ostatniego piątego. Znalazłem w końcu, nie? Piątego. Możliwe, że to jest ostatni, bo tutaj majonez się już niecierpliwi, bo też bym chciał E Q zrobić taki tam, wiecie o co chodzi. I perełki, żeby mi podrobił, chciałbym. E Q i wam pokażę.
A wiesz, a wiesz, co jest najdziwniejsze, to dwa H jeden znaleźliśmy, to gdzie nabiega najwięcej ludzi.
No. Aż się zdziwiłem, nie? Akurat na prost nie biegł. Jeszcze do mnie mówił, chodź, chodź, ubijesz mnie. <laughs>
<laughs>
Dobra, to co? Kończymy, nie? Majonez.
No.
Y, następnych pięć szkat tych, tych bossów ubić, to wrzucę filmik, jak będę ich ubijał. To do zobaczenia, pozdrawiam. Ma ostry majonez i rycerzyk.
Żegnam Państwa bardzo serdecznie.